Życie bardziej kruche jest niż ci się wydaje, także zatrzymaj się lepiej przed jadącym tramwajem. Kość niby jak beton, a pęka przy zderzeniu. Doskonale wie to wielu skateboarderów. Nacisk oraz rozpęd razem tworzą bombę. Tarcza brak jest lądem, a ty wtedy ogniem tworzy ci eksplozję. Ciężko jest się podnieść i tak wielokrotnie aż opuścisz ląd ten. W moim mieście z rzeki wypływają ciała dziewczyn. Wracając z imprezy nie jesteś już bezpieczny. Łapią się frajerzy, no i potem tracą nerki. Często ciężko jest uwierzyć w wyniki ich sekcji. Odważył się postawić, został zadźgany na plaży. Mały fragment stali, łatwo się wykrwawisz. Lepiej wycofanym być i się nie narazić, i nie wtykać nosa w obcych ludzi sprawy. Zabiłem pająka jednym prostym ruchem. Istota bezbronna ląduje pod butem. Wyrzutów bym dostał, gdybym poczuł skruchę. Prawo dżungli głos ma, silniejszy zdeptuje. Na końcu łańcucha grzeje wciąż swe miejsce. Ciężko, żebym umarł, bo na szczycie jestem. Do celu po trupach tak było, jest i będzie. Ewolucja śmierci jest jej napędem. Rysy na betonie jak popękana skóra. Wszystko ma swój koniec, więc nie dzieją się cuda. Lepiej twórz historię, bo i tak się do niej udasz. Wykorzystaj moment, bo pasuje jak kulał. Rysy na betonie jak popękana skóra. Wszystko ma swój koniec, więc nie dzieją się cuda. Lepiej twórz historię, bo i tak się do niej udasz. Wykorzystaj moment, bo pasuje jak kulał. Tyka zegar, tyka czas, się nie swoich spraw. Dzisiaj melanż każdy z nas usycha jak kwiat. Nie chcę wciąż gotować, ale coś bym nadal zjadł. Gdy praca nie włożona, no to efektów brak. O pole trzeba dbać, podlewać, nawet kiedy skwar. Ono plony da, daj mu tylko czas. Realizuj plan, bądź wciąż na tak. Gdy nawet twój brat nie będzie za, bo rysy na betonie jak popękana skóra. Wszystko ma swój koniec, więc nie dzieją się cuda. Lepiej twórz historię, bo i tak się do niej udasz. Wykorzystaj moment, bo pasuje jak kulał. Rysy na betonie jak popękana skóra. Wszystko ma swój koniec, więc nie dzieją się cuda. Lepiej twórz historię, bo i tak się do niej udasz. Wykorzystaj moment, bo pasuje jak kulał. Moje pokolenie to ma oczy wyjebane. Skupienie ich leci na ten jebany kamień. Wali się firmament, potencjały zmarnowane. Przez reklamy życie całkiem zindoktrynowane. Demoralizacja, demorealizacja, skandal. Bo wraca karma. Ziomal, który tak się śmiał z tego żyć pam. Potem pytał sam, czy może coś mam. Rysy na betonie jak popękana skóra. Wszystko ma swój koniec, więc nie dzieją się cuda. Lepiej twórz historię, bo i tak się do niej udasz. Wykorzystaj moment, bo pasuje jak kulał. Rysy na betonie jak popękana skóra. Wszystko ma swój koniec, więc nie dzieją się cuda. Lepiej twórz historię, bo i tak się do niej udasz. Wykorzystaj moment, bo pasuje jak ulał.